Witam ziomeczki wszystkich bardzo serdecznie, cześć. Dzisiaj bardzo szybki materiał, pokażę wam, jak można szybko i na niskim levelu zarobić. Jesteśmy w mieście Wyspie Pożegnania, czyli tej pierwszej. Zobaczmy sobie miód. Miód kosztuje w tym momencie cztery tysiące, ktoś skupuje za dwa tysiące dwieście. No ale był czas, gdzie miód kosztował po osiem tysięcy, po, po dziesięć nawet, więc powiem wam, jak szybko można zabijać pszczoły w łatwy sposób. Tu jest takie przejście w mieście Pożegnania, boom, jesteśmy w Kebeleście i idziemy sobie tutaj. Ja mapkę zostawię, żebyście widzieli, gdzie, co i jak. I tu jest bardzo fajny taki spocik z pszczołami właśnie. Tu jest dziura, gdzie wchodzimy i zobaczymy, ile tego miodu będzie. Dos- dokładnie idzie się tutaj. Mamy jedną. Zabijemy sobie cały, cały spawn i zobaczymy, ile tych, tego, tego miodu mamy. Tu jest jeszcze skrzynka jakaś ze skarbem, ale tą skrzynkę już, już nie pamiętam, co to było, a odebraliśmy nagrodę dawno. O, wygląda to w ten sposób, że biegamy, zabijamy pszczoły. To jest chyba jeden z największych takich pojedynczych spotów z pszczółkami. Wracamy. I z tego, co widziałem, to ludzie farmią te pszczoły tak, że sobie tutaj czekają, coś tam robią w międzyczasie pewnie i znowu idą na pszczoły, i znowu. Albo tutaj można wybijać jakieś potwory, ale to są nietoperzy jakieś tam słabe. Jeszcze chyba pszczoła się, dwie pszczoły chyba respią się tutaj u góry. No, a ile mia- mamy miodu? Siedem. Tak naprawdę sześć zebraliśmy. Czyli krótka kalkulacja, dwadzieścia cztery ka. Czy to dużo, czy to mało? Jeśli macie tam level, nie wiem, dziesiąty, dwudziesty, trzydziesty piąty, a brakuje wam na poty, to może uratuje to komuś życie. I pamiętajcie, że też zawsze z pszczoły może wypaść karta. A karta pszczoły ile kosztuje? Zobaczymy jeszcze na markecie na szybko. Jest chyba dosyć droga. Karty to nic innego jak zbieractwo. Ja mam dwie karty, jedną dostałem od widza, drugą się dostaje na samym starcie gry. Jakoś nie mam szczęścia do tych, do tych kart. Karta pszczoły nawet nie ma. No ile można za nią żądać? Ciężko mi powiedzieć, bo nawet nie ma na markecie. No właśnie, więc... O, nowy boost jeszcze do serwera. trzydzieści procent więcej doświadczenia. No to jak widzicie, ja kończę w takim razie. Yy, kończę ten materiał. No i powodzonka na razie i owocnych łowów życzę w Kakele. Cześć!